Od pierwszego dnia nowego roku zima nie zawodzi nas w Karkonoszach i warunki narciarskie są wręcz wymarzone. Sprawdziliśmy, jak to wygląda na stokach w Karpaczu.
Takie zimy powinny być co roku. No, jest zima, jest śnieg i jesteśmy zadowoleni. Myślę, że nasi turyści, którzy odwiedzają Karpacz, tak samo. Wszystkie stoki w Karpaczu ruszyły, stoki narciarskie przygotowane, zapraszamy już niedługo ferie zimowe.
Cudownie, śnieżna, wspaniała aura. Nowy rok 2026 przywitał nas prawdziwie, zimowo. A za mną przystanek Bawaria. Najlepsze miejsce, jakie może być. Świetna infrastruktura, pogoda na zamówienie.
No, śnieżnie. Dopiero przyjechaliśmy na stok. Mam nadzieję, że warunki będą sprzyjające. Nie lubimy Zakopanego, wolimy Karpacz. <laughs> No zima dopisała. Pięknie jest, biało.
Warunki, jak widać, śnieżne, ale atmosfera fajna. Także można korzystać. Przyjechaliśmy z dziećmi i z rodziną. Korzystamy. Ludzie właśnie też są, widzę, zainteresowani. Warunki są dobre. Widać, że zainteresowanie jest duże.
O, przede wszystkim nie ma takich tłumów, są raczej tutaj nasi sami miejscowi Polacy. No ogólnie atmosfera jest fajna bardzo. Stoki są fajne, fajnie przygotowane. Jak ktoś nie ma gdzieś tam samochodu, który jest do tego przygotowany, no to bywa ciężko. No warunki są jakie są, na drogach zwłaszcza, ale ogólnie poza warunkami na drogach wszystko jest perfekcyjnie. Bardzo dobrze przygotowane, fajnie, naprawdę fajnie się jeździ. Zarówno stoki dla bardziej zaawansowanych tutaj jeźdźców narciarskich, jak i dla początkujących, każdy coś na swoim poziomie na pewno znajdzie.
Jednak w wyższych partiach Karkonoszy silny wiatr i intensywne opady śniegu powodują, że warunki są bardzo trudne, jak mówi Andrzej Brzeziński z karkonoskiej grupy GOPR. Należy wziąć pod rozwagę, czy warto w takiej sytuacji wychodzić w wyższe partie gór.
W górach panują ekstremalnie trudne warunki pogodowe. Jest zamieć śnieżna, jest wiatr bardzo silny do 50 km na godzinę i szlaki są w wielu przypadkach zasypane, są zaspy, więc turystyka jest bardzo trudna. Powyżej górnej granicy lasu jest naprawdę trudno. W dniu dzisiejszym obowiązuje też pierwszy stopień zagrożenia lawinowego.
Mamy nadzieję, że takie warunki śniegowe się utrzymają w tym roku dużo dłużej niż to było w ostatnich latach i będziemy się mogli cieszyć prawdziwą zimą aż do końca ferii zimowych, co na pewno dobrze wpłynęłoby na branżę turystyczną w naszym regionie.